Lubiński Urząd Miejski gościł dociekliwe maluchy z przedszkola Planeta Zdrowia w Lubinie.
Nasze przedszkole realizuje program Jutro idę do szkoły, więc dzieci przede wszystkim przyszły tutaj się dowiedzieć, co to znaczy być przedsiębiorczym, jak należy sprawować władzę w mieście i mają bardzo dużo pytań.
Przedszkolaki rozpoczęły zwiedzanie od gabinetu prezydenta miasta. Były ciekawe, czym zajmuje się najważniejszy urzędnik w mieście i co by było, gdyby miasto nie miało prezydenta.
Stąd prezydent zarządza miastem. Zarządza miastem to oznacza, że wytycza jakieś kierunki rozwoju, czyli prezydent planuje, co będzie w mieście. Na pewno widzieliście już dinozaury w Parku Wrocławskim. No to, no to właśnie te dinozaury postanowił prezydent, że taki park powstanie. To, to jest właśnie praca prezydenta, bo gdyby ktoś jeden na takim urzędzie nie, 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 nie nadawał takiego kierunku, co będzie w mieście, no to byłby jakiś chaos i nie wiadomo byłoby, każdy sobie by budował coś na własnym podwórku, a tak miasto ma na przykład halę sportową.
Dzieci mogły z bliska zobaczyć klucz do miasta. Zadawały masę pytań, w szczególności pytały o place zabaw i Park Wrocławski. Dzieci mogły też zobaczyć salę konferencyjną, gdzie odbywają się sesje Rady Miejskiej.
Niezapomniany karnawałowy wieczór operowy w wykonaniu artystów scen europejskich. Czar dawnego Wiednia ukryty w najpiękniejszych duetach i scenach z operetek, Księżniczka Czardasza i hrabina Marica Imre Kalmana oraz Wesoła wdówka Franza Lehara. A także czardasze, walce i standardy jazzowe z najsłynniejszych oper Traviata, opowieści Hoffmana, Lakme, Carmen i wiele innych. Karnawałowa gala operowo-operetkowa w Centrum Kultury Muza piątego stycznia o godzinie dziewiętnastej. Zapraszamy! Wywóz odpadów, selektywna zbiórka odpadów, utrzymanie czystości i porządku. M P O. Dbamy o środowisko.